Witam wszystkich oglądających, zapraszam Was na wycieczkę po Grudziądzu. Przed nami brama wodna. A tutaj królowa polskich rzek, Wisła. A tutaj można wypić pyszną kawę. Bardzo piękny kościół, Fara. Teraz zabieram Was na górę zamkową i pokażę Wam, jakim miastem jest Grudziądz.
Jest to, jest to miejsce, w którym się wychowałem, po którym biegałem i działy się tutaj różne rzeczy, aż do momentu, kiedy wyjechałem z kraju.
No i to chyba tyle, co miałem do powiedzenia na temat własnego miasta. Zresztą po co macie oglądać moją chudą gębę?
A tam nic nie widać. Kiedyś tutaj wyglądało inaczej, to było gorzej, ale teraz, teraz to porobili za każdym razem, jak odwiedzam Grudziądz, to jest tutaj zawsze coś zrobione. Ta kawiarnia na przykład yy, kiedyś istniała, później jak byłem nastolatkiem już kawiarni nie było. Teraz za którymś razem jak przyjechałem do kraju, to ta kawiarnia już stała.
Czyli tak jakby Grudziądz, tak jakby trochę yy, odrestaurowywują to wszystko, co było kiedyś. Znalazły się, znalazły się fundusze, znalazły się pieniążki. No teraz miasto, miasto coś tam robi.
A ta czerwona rura przed nami jest to wieża Klimek. Kiedyś tutaj stał zamek krzyżacki. No i go zburzyli i teraz odbudowali taką wieżę, jak kiedyś tam była.
Dobra, idziemy, zobaczymy na Klimek, czy można wejść, czy to jest jakieś płatne, czy nie. Tutaj mamy studnię zamkową, ona kiedyś tak nie wyglądała.
Ta studnia wyglądała dokładnie tak, jak jest pokazane na obrazku.
Nie było tutaj tego, tego do zabudowania dookoła. To był taki niższy murek. Jak byłem nastolatkiem, to siedziało się wokół tej studni. No i tradycyjnie piło się różnego rodzaju orężady. A jest wszystko odkopane tutaj oni, ale tutaj dużo odkopali. W ogóle nie do poznania to miejsce. Tutaj, no, nie ma za dużo, no to są fundamenty, pozostałości po tym, po tym zamku. O, tutaj te wszystkie te, te fragmenty to jeszcze tak trochę pamiętam. Jest wieża. Ma podobno dwadzieścia trzy metry wysokości i na samą górę prowadzi, na samą górę prowadzi dwieście stopni. Zobaczymy, czy da radę tutaj, czy można tutaj wejść. Oho, szybka już pękła, pajączek się zrobił. Przyszła, przyszła banda jakichś tych i porozwalali. Podobno tutaj był więziony Mikołaj z Ryńska tuż po y, bitwie grunwaldzkiej w tysiąc czterysta jedenastym. Jego tutaj uwięziono. I tutaj też chyba zmarł. Lecimy do góry. Lecimy do góry.
Tak wygląda w środku. No było tutaj w tym rejonie trochę zamków zbudowanych z czerwonej cegły. Między innymi Sztum, Malbork, Grudziądz, zamek w Kwidzynie. To wszystko budowali Krzyżacy. A i później tam ogólnie bili się o to, wiadomo. Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodziło o pieniążki, o gospodarkę, o handel. Raz zamek był w rękach Polaków, raz w rękach Krzyżaków i tak w kółko. No, u góry będzie wiało. Idziemy do góry.
A widzicie ten pomarańczowy budynek w oddali? To jest szpital regionalny. Ma on jedyne sześćset piętnaście milionów długu. A tam w oddali widzicie najdłuższy w Polsce most drogowo-kolejowy.
Także tak, popatrzyliśmy, jaki widok, uciekamy dalej. O, tu jakieś drzwi, zobaczymy, co tu jest. Da radę? Nie, nie można tego otworzyć. Chciałem to, chciałem to otworzyć, ale nie da rady. Jest poskręcane. Tam pewnie okienko za kratką. Nie wiem, zobaczę, zobaczę w domu, jak to słychać u góry, bo strasznie wiało. To może będzie tak, że yy, na górze dodam tylko muzykę. Tutaj jest jakaś wystawa. Wystawa czynna do trzynastego. A to już było. Dobra. A, się spóźniłem. A wszystko, wszystko pozamykane. A tu? To jest zamknięte. Ciekawe, kto to zbił, jak to, jak to się stało. I w ogóle tu nie widać nic, nie? Za bardzo? Trochę może. No i tutaj był więziony właśnie ten Mikołaj z Ryńska. Jeszcze jedno ujęcie do góry. I wychodzimy. Trzeba tutaj sprytnie przejść po murku. Ciach. Udało się. Idziemy zwiedzać dalej. A pójdziemy teraz... A pójdziemy w stronę fary. Czyli pójdziemy tam, jak żeśmy... Jak szliśmy. Na dół. I zakręcimy się trochę po starówce.
No i zobaczymy, co tam jest. Co się pozmieniało. Zobaczyć, co to jest. Co to jest tutaj? Nie wiem, ławka jakaś? Jakaś ławka może taka z zadaszeniem od słońca. Okej, lecimy dalej. Czyli tak jak powrót do pierwotnego planu, tak jak chciałem, chciałem tędy schodzić, tak już mogłem schodzić tędy od razu, no ale sobie wymyśliłem, że pójdę którym, yy, że pójdę inną drogą. No i tak się cofnąłem, i tak się cofnąłem. Trochę strata czasu. No ale chociaż zobaczyłem, że tam nic nie ma. Także lecimy na dół. Po lewej, mówiłem wcześniej, mijamy domek prezydenta. Tutaj urzęduje burmistrz naszego miasta. Po prawej mamy Wisłę i przed nami spichlerze. Zrobię jeszcze jedno ujęcie i lecimy dalej. Wisła jak Wisła. Byłem tu piętnaście minut temu, nic się nie zmieniło. Lecę dalej. Wycieczek się zrobiło w tym Grudziądzu. Tak kiedyś nie było. Jak byłem dzieciakiem, to nie pamiętam, żeby tak ochoczo ludzie odwiedzali to miasto. O, jest mój kościół farny. Nie będę tam wchodził, bo nie ma, nie ma po co. Kościół jak kościół. Ale jest duży, okazały, to trzeba przyznać. Także tak. Pójdziemy przez Plac Miłośników Astronomii. Tutaj są takie uliczki. Pyk. Jedna uliczka. Tu jest Plac Miłośników Astronomii. Jest Kopernik. Znaczy jego głowa.
Jak ktoś tutaj nie był i nie wie, to Grudziądz jest podobno najmniejszą, tak mówili, najmniejsza wieś z tramwajami. Są tutaj tory. Niegdyś były yy, dwie linie, jedynka, dwójka. Nie wiem, ile linii torów jest, yy, tramwaj jest teraz w Grudziądzu? Jedna czy dwie?
Jedna, jedynka, tak.
Jedna tylko została.
Bo dwójki...
Zlikwidowali.
A nie, dwójki, a jedynka nie. Na dworzec P K P nie jeździ, o.
Aha. Dobrze, dziękuję. No to były kiedyś dwie linie. Pani mi przed chwilą powiedziała, że została tylko jedna linia. Tramwaj nie jeździ już, kiedyś jeździł, już nie jeździ na dworzec P K P. No i jesteśmy pod pomnikiem. Pod pomnikiem żołnierza, pod pomnikiem nieznanego żołnierza. Jakoś tak. No na starym rynku w każdym bądź razie. Zrobię, zrobię ujęcie starówki. Jest pomnik. Jest mała fontanna. Idziemy zobaczyć do kawiarni Fado. Pokażę wam Fado. Byliśmy, byliśmy na kawie w Fado. To chyba cały Grudziądz przychodzi do tego Fado.
Bardzo dobra ka- e, kawiarnia.
O, doszedł do mnie Filip.
Hmm?
Siemano.
Siemano.
Przywitaj się z widzami. Doszedł Filip i teraz
Jestem ja, Filip.
jestem ja, tata, i teraz idziemy do auta i jedziemy na obiad.
Coś dobrze spadło.
Także os- ostatnie ujęcie mojego starego Grudziądza. Także pokazałem wam najciekawsze miejsca. Reszty wam nie będę pokazywał, no bo reszta widać. Jest jak jest. Domki, kamienice. Dużo takich bloków o kwadratowych, które szczególnie mi się nigdy nie podobały.
Mi do dzisiaj się takie bloki nie podobają.
Jest nasza pustynna perła.
Nasz ninja.
Także co? Uciekamy i nara, nie?
Mhm.
Nara, zrób cięcie.
Nara, cięcie.